W tej lekcji powiem, co to znaczy scalać komórki. Funkcja ta jest używana w początkowych etapach używania Excela, aczkolwiek znajduje ona wiele ciekawych zastosowań. Im dłużej będziecie używać Excela, tym rzadziej prawdopodobnie będziecie stosować scalanie. Na czym oto polega? Mamy tutaj dane sprzedażowe Ameryki Południowej w nowoczesnym i w tradycyjnym kanale dystrybucji. Co za tym idzie, są to dane, które dotyczą tego samego kraju. Wpisany jest on obok, Argentyna. I chcemy stworzyć prosty wykres, tak żeby przedstawiał nam tych kilka krajów. Jak widzimy, wykres działa, ale troszeczkę nas tutaj frapuje to, że dwukrotnie pojawia się Argentyna, Boliwia, Ekwador i dla każdego działu mamy jakby oddzielną zakładkę. Nie chcemy tego, dlatego użyjemy scalania. Co musimy zrobić? Zaznaczamy dwie komórki, które chcemy scalić, czyli inaczej połączyć. Odnajdujemy funkcję scalania w zakładce Home. Jest ona w tym miejscu. Klikamy w nią. Klikamy OK. W tym momencie słowo Argentyna, które było w piątym wierszu, zniknęło. Zostało tylko to słowo, które było wyżej. Klikamy wyśrodkowanie i podobnie dla pozostałych krajów. Jak widzimy, to scalenie teraz możemy sobie wyśrodkować i ponownie próbujemy tworzyć ten sam wykres. Jak widać, wygląda to o wiele lepiej. Argentyna pojawia się tylko raz, są podziały na NKD, na TKD i tak dalej. Możemy sobie teraz na przykład stworzyć kolejne scalenie, w którym wpiszemy Ameryka Południowa.
I teraz, tworząc wykres, będzie to jeszcze ciekawiej wyglądało, bo wykres nam powie o Ameryce Południowej, o krajach, których mamy i kanałach dystrybucji. Więc wygląda to o wiele lepiej. Usuńmy sobie to. Co jest ważne, jeśli mamy wielką bazę danych, w których są jakieś komórki scalone, to może to sprawić problemy w momencie, kiedy chcemy tworzyć tabele przestawne. Dlatego zawsze przy rozpoczynaniu pracy z dużą ilością danych radziłbym sprawdzić, czy któreś komórki nie są scalone. Jak to zrobić? Wystarczy zaznaczyć cały obszar i kliknąć Merge jeszcze raz. Ponowne kliknięcie oznacza unmerge, czyli zakończ scalenie. I wszystkie komórki, które do tej pory były scalone, teraz nie będą scalone. Jak widzimy, powrót do poprzednich wartości. Aczkolwiek minusem jest to, że wcześniej tu było słowo Argentyna, poniżej tutaj Boliwia. Teraz tego nie ma, więc trzeba byłoby to nadpisać. Dlatego scalanie bardziej służy do estetycznego wyglądu naszych plików. Nie ma ono jakichś konkretnych wartości dodanych, nie jest to żadna funkcja. Sprawia to tylko, że nasze pliki wyglądają po prostu ładniej.